Cześć, tutaj NaygelPL w pierwszym odcinku z serii Naygel Adventure. Nie wiem, jak to będzie się nazywać. Wymyśliłem to przed chwilą, sami słyszeliście. Zresztą, dobrze, zaczynamy. Mam farta, że się zrespiłem w dżungli, bo na początku będę miał już dużo drewna. Potem się zobaczy, co będzie z tymi różnymi minerałami, złotem, żelazem, węglem i tak dalej. Na razie rozpocznę do ścięcia na przykład sześciu drzewa, według mnie to dobry wynik. Tak. Starczy mi na podstawowe rzeczy, narzędzia, wiecie o co chodzi. dwadzieścia cztery deski. Jeśli będziecie zainteresowani teksturpakiem, to po prostu dam go w opisie, ok? No. Od razu mówię, że to jest mój pierwszy odcinek, który nagrywam, więc nie trolujcie mnie aż tak bardzo. Wiem, jestem otwarty na wszelką krytykę, więc się nie bójcie komentować, ok? Chcę wiedzieć, co zrobiłem źle i tak dalej. Dobra, szukam mniej więcej takiego miejsca na osiedlenie się. O, na przykład tutaj. Będę miał i wodę na jakieś... No nie, na przykład na zboże, melony i tak dalej. Trzcinę cukrową może tu posadzę, jak gdzieś znajdę. Wykopię sobie. Tak, wykopię sobie domek, żeby nie tracić desek. O, może tam. Zrobię sobie tylko kilof. Bum, bum. Dobra. Na razie zrobię ten domek taki nieduży, żeby się nie męczyć, bo cały odcinek by mi to zajęło. Parę kratek tam zrobię, żeby to wyglądało jak jakieś pomieszczenie, a nie dziura. No. Nienawidzę dyrtu. Myślę, że potem zrobię sobie jakiś domek z desek. Nie wiem, w którym odcinku, ale na pewno nie w tym. To będzie trochę za długo trwało. Myślę, że odcinki dziesięcio-piętnastominutowe będą do dobrej długości, co? Nie będę was zanudzać godzinnymi odcinkami, których i tak nikt nie obejrzy, więc...
Dobra, wykopię jeszcze tą ścianę i myślę, że mi wystarczy. No. Nie będę robić jakiegoś wielkiego pomieszczenia a la villa, bo po prostu nie ma sensu, nie? No dobra, jeszcze tutaj wykopię to. Żeby było mniej więcej symetrycznie, tak. No, postawię zaraz crafting table. Mundury. I tak będzie dobrze. Zrobię sobie piecyk, żeby potem nie było, że... No. Teraz siekierkę i pościnam trochę drewna. Bo no, raczej mi się przyda. Dobra, gdzie mamy słoneczko na środku? Dobrze. Jeszcze mam pół dnia, czyli nagrywam około sześciu minut. Trochę węgla mi... O, węgla, co ja mówię, ale ja głupi. Trochę drewna mi się na początek przyda. Więc myślę, że z dwa staki desek by mi się przydały. trzydzieści dwa drewna. Drewno mi się myli z węglem, no ja nie wiem. Nigdy mi się nie myliło, a teraz akurat jak nagrywam. Dobra, chyba to będą, będzie takie same drewno, żeby potem nie było, że jakiś kolorowy domek albo coś robię. To by wyglądało dopiero, nie? No. Drewna mi chyba starczy. Tak, owszem. Schowam sobie w domu. Dobra, niedługo będę potrzebował jedzenia. Zrobię sobie mieczyk. Jak coś spotkam. No, dwa na zapas. Skrzynkę. Najlepiej podwójną. Nie wiadomo, co jeszcze znajdę. Tak. Na razie wszystko są. Tak. Wezmę może... No, może wezmę sobie siekierkę. O, i kilof sobie zrobię jeszcze. Kamień. Drewnianego mi się tak naprawdę nie opłaca. Getting an upgrade.
Aha, i napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie, abym robił achievementy od nowa, czy mogę zachować bieżące. Tak naprawdę to ja mam ich parę, ale myślę, że w odcinku będzie dobrze, jak będę od, od nowa robił, nie? No, możecie napisać w komentarzach. Ajajajajaj, nie zasprintowałem. Nic mi się nie stało. No, kokobinsy też mają buga, bo tak naprawdę to jest tekstur pack na jeden dwa pięć, ale jest bardzo fajny. Więc nie chciałem z niego rezygnować. Boże. Słoneczko zaraz zajdzie, a ja... O! Widzę wioskę. Dobra, znalazłem wioskę, myślę, że na tym zakończę mój odcinek, a w drugim odcinku będę ją eksplorować, ok? Więc oceniajcie, komentujcie, lajkujcie i cześć.